Cześć, witajcie, ja jestem Puszek i dzisiaj bardzo gra w Brawl Stars wam pokażę ukrytą grę, o której pewnie nie wiedzieliście. Dobra, no to tak, trzeba wejść w ośmiobitowca i w niego poklikać i wtedy przenosi was do takiej gry. Wyszukaj adres internetowy i tak dalej. I tutaj, jak się skończą te napisy, wtedy o, jest takie coś, taka fajna giereczka. Musisz pomagać ośmiobitowcowi i tutaj kierujesz jego statkiem. Tym czerwonym strzelasz, a tym niebieskim joystickiem się kieruje. Tutaj możesz że się jeździć do i trzeba zabijać te przeciwników. Tu są takie strzałki, takie mini Brawl Starsy, które dają wam i może być też taka fajna bardzo rakietnica, dobra, która tak wszystko bierze na hita, no nie? Tutaj jest właśnie chyba trochę według mnie najtrudniej. O, znowu gwiazdka. Gwiazdka. Oła, oła. No i przegrałem. Tutaj on coś tam mówi. I tutaj jest tak przejście do następnego poziomu, ale trzeba przejść tą planszę. Znaczy, że nie zostać pokonanym i po prostu zabijać te bociki. Najłatwiej jest oczywiście jak... Czemu on we mnie wleciał? Najłatwiej jest jak się tutaj ma tą rakietę, bo ona wszystko bierze na hita, nawet te asteroidy. A to niestety nie. To jest takie trochę gorsze, ale też bardzo dobre i nie można wlecieć w te czarne dziury, bo one cię zabijają na hita. Dobra, mam jeden na życie. I teraz te asteroidy trzeba pomijać. Raczej tego nie przejdę teraz, więc nie ten, więc no. O, i ta gra działa też, jak się nie ma ośmiobitowca, więc to jest takie fajne.
Można w niego poklikać, nawet jak się go nie ma. O tą rakietnicę mi chodziło. Na hita. Ich też bierze na hita. Reszty tych gwiazdek się chyba nie opłaca zbierać, bo tak masz najlepszą broń, jaka może być. A żeby przejść do następnego poziomu, to trzeba najpierw wygrać, a potem trzeba wejść, strzelić do portalu, do tej czarnej dziury trzeba strzelić i potem w nią wlecieć. O, przeszedłem? Tak, przeszedłem. Dobra, teraz try again. I przynajmniej tak widziałem to u jakiegoś poza polskiego, <laughs> zagranicznego youtubera, więc muszę znaleźć jakiś poklepie. Jest portal. To może zabijemy? No? Ej, przecież tak było to. Może nie trafiłem po prostu. Nie, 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 nie na końcu. O, jest znowu, jest ta czarna dziura cała. I te asteroidy w ogóle też się da zabijać. Tak trochę trudniej niż te buciki. O. <laughs> Co ja zrobię? Tutaj jest ziemia. Tutaj o. O. Dobra. Czarna dziura. Tutaj to. Ej, no nie działa. I podobno jak się przejdzie całą grę, bo są całe cztery poziomy, to i one są różne, nie tylko takie latające samolotem takim kosmicznym. Takie latanie, nie taki alien shooter, tylko na przykład trochę taki ślimak Bob, jeżeli ktoś kojarzy, to fajnie. Postrzelam sobie, no nie, no nie działa. No to po prostu się to przechodzi, tak? I podobno jak się przejdzie wszystkie cztery poziomy, to się <coughs> przepraszam. Się dostaje skina do ośmiobitowca, chyba. I jeszcze zaraz teraz pokażę, jak się tutaj teraz sobie umrę specjalnie.
Jak się to odpala. Exit Game się tutaj kliknę i znowu mnie do Brawl Stars przenosi. No więc tak. O, przebranie wakacyjne PAM. Fajnie. Tutaj już odebrałem. Fajnie. Trzeba wejść w ośmiobitowca. Tutaj. Można chyba chwilę poczekać też, tak. Chwilę poczekać. Aż tutaj te napisy się skończą. Albo nie, po prostu kliknąć. Kilka razy klikać, aż będzie 7 razy kliknąć. I przenosi Was do tej strony. Teraz trzeba poczekać, aż tutaj to się skończy. I wtedy o, przeciągnąć od góry i kliknąć w ekran. Czyli tako i tako. I jesteście w grze i po prostu musicie pokonywać wrogów. Więc na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Taki trochę krótki, ale mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba na kanale po więcej i ja się z Wami żegnam. Pa, pa!